W dzisiejszym pierwszym czytaniu słyszymy Księgę Mądrości, w której ludzie bezbożni i podli mówią: zrobimy zasadzkę na tego, który jest niewinny. To są słowa, które potem w historii powtarzały się bardzo wiele, wiele razy. Oto ci, którzy mają w sobie mrok, postanawiają jakąś niegodziwość przeciwko niewinnemu. I czasami. To ja i Ty jesteśmy niewinnymi, na których zrobiono zasadzkę, ale czasami, i to przerażające, bywamy niegodziwcami, którzy próbują zniszczyć niewygodnych i świętych. Niebezpieczeństwo, które czai się gdzieś w zakamarkach naszej duszy i naszej biografii. Módlmy się więc, Panie Jezu Chryste, Ty jesteś mądrością Boga. Przyjdź do nas ze światłem, byśmy nigdy nie podnieśli naszych rąk przeciwko tym, którzy są niewinni. Ty, Panie, żyjesz i królujesz na wieki wieków. Jeśli chcesz wejść głębiej w dzisiejsze słowo, kliknij w materiały na ekranie. Posłuchaj całości dzisiejszych czytań oraz mojego komentarza do Ewangelii.